Jak powinno wyglądać zakończenie treningu? Często o to mnie pytacie, jak wygląda część końcowa mojego treningu. Czy na pewno tak, jak udostępniam konspekty na blogu PNDD, czy w moich publikacjach, że jest tam zawsze jakieś zadanie dodatkowe, taka typowa część końcowa po meczu. I tak zawsze to wygląda. Nie tworzę tam fikcji, tylko pokazuję Ci, jak pracuję na co dzień. I moim zdaniem ta część końcowa po meczu zawsze musi się pojawić. Muszą się tam pojawić dwie rzeczy. Przede wszystkim wyciszenie i pożegnalny rytuał. Te dwie rzeczy. I pożegnalny rytuał to oczywiście nic trudnego, wystarczy okrzyk drużynowy, przybicie piąteczek i powiedzenie do widzenia i to wszystko. Tak to wygląda właśnie u mnie. Natomiast trochę bardziej złożona sprawa jest z wyciszeniem, bo tam można zastosować wiele różnych metod, o których zaraz powiem. I pojawiają się czasem takie argumenty, że czy na pewno tracić 5-7 minut na wyciszenie, czy nie lepiej, żeby dzieci pograły te 5 minut więcej. Otóż uważam, że nie. Że my na treningu i tak gramy niewystarczającą ilość czasu i naszym zadaniem jest zarazić dzieci pasją, żeby one po treningu grały jeszcze więcej. A te 5 minut na koniec treningu jest bardzo ważne z wielu różnych względów. Przede wszystkim zdrowie i bezpieczeństwo dzieci, bo jeśli skończą mecz na maksymalnej intensywności, pożegnacie się i pójdą od razu do szatni, to mogą się wydarzyć różne rzeczy. Mogą się pojawić zawroty głowy, jakieś osłabnięcie, tego typu rzeczy. I oczywiście to będą bardzo sporadyczne sytuacje, mogą nigdy się nie wydarzyć, ale co jeśli się wydarzą? Więc przede wszystkim dbamy o zdrowie i bezpieczeństwo dzieci. Po drugie, ja uwielbiam część końcową też z wielu innych względów. Po pierwsze, integracja, czyli zespół razem, drużyna się buduje i miło spędza czas. Można tam ćwiczyć czucie piłki, można małą rywalizację zastosować zawodnikom, oczywiście też połączoną z zabawą, czy po prostu robimy jakieś ćwiczenia wyciszające, oddechowe, tego typu rzeczy. I króciutko chciałbym o nich właśnie powiedzieć. Ćwiczenia oddechowe, no to prosta sprawa. Robisz na przykład świeczki, czyli zapalamy świeczki, zdmuchujemy i tak powtarzamy kilka razy. Tego typu ćwiczenia proste, zajmują dosłownie kilka sekund. Druga rzecz to jakaś rywalizacja. Mogą być standardowe karne, może być konkurs poprzeczek, ale może też być na przykład zadanie takie, że dzieci łapią się za ręce, stoją w kółku, są dwie, trzy drużyny i muszą podawać piłkę wewnątrz kółka, przejść na drugą stronę boiska. I kto zrobi to szybciej? Jest i zabawa, i integracja, i jeszcze rywalizacja z czuciem piłki. A jeśli mowa o czuciu piłki, no to też można zastosować różne zabawy. Mogą być kręgle piłkarskie, golf piłkarski czy traf w linie. Proste zadania o bardzo niskiej intensywności, ale jeszcze dokładamy tutaj czucie piłki. A co do integracji, to jest też wiele różnych zabaw. Można zrobić przejście przez hula hop, czyli na przykład pięcioosobowe drużyny znowu łapią się za ręce, stają w kółku, hula hop zawieszamy przez ręce i wszyscy zawodnicy muszą przez to hula hop Przejść. Można zrobić na przykład drużynowe papier, kamień, nożyce, czyli dzielisz zawodników na dwie drużyny, grają w papier, kamień, nożyce, na przykład do 3 zwycięstw. Jest dużo śmiechu, dużo zabawy, integracja i też niska intensywność, wyciszenie po treningu. I ostatnia rzecz, o której jeszcze wcześniej nie wspomniałem, to pogadanka. Zwykła, standardowa pogadanka, gdy na przykład chcemy z zawodnikami porozmawiać o tym, co się działo na treningu, na co chcemy zwracać mocną uwagę i co nam fajnie wychodziło, albo na przykład był mecz reprezentacji Polski, czy oglądali, jak wyniki, kto strzelił bramki i tak dalej. Natomiast bardzo ważne w pogadance jest to, żeby ona nie trwała zbyt długo. Jeśli to jest taka luźna pogadanka o meczu, o reprezentacji, o tego typu rzeczach, to można chwilę dłużej. Ale jeśli masz pogadankę o tym, co się działo na treningu, zwracasz uwagę na rzeczy treningowe, to moja pogadanka zazwyczaj trwa 30-40 sekund na taki temat, czasem może do minuty, bo dłużej i tak dzieci nie zapamiętają, nie będzie to efektywna rozmowa, więc nie ma co ich męczyć. To jest bardzo krótka pogadanka. I jak widzisz, tak właśnie powinno wyglądać zakończenie treningu przy najmłodszych zawodnikach. Zawsze po meczu pojawia się część końcowa, niech ona trwa 3, 5 albo 7 minut w zależności od zadania. Mogą pojawiać się tam różne zadania, rywalizacja, czucie piłki, integracja, ćwiczenia oddechowe czy pogadanka. 5 sposobów, które możesz zastosować na zakończenie treningu z dziećmi.